Szukam, szukania mi trzeba domu, gitarą i piórem, a góry nade mną jak niebo, a niebo nade mną jak góry.
Zakochajmy się w sobie raz do roku.
Kto by uwierzył dziś, że sto lat temu go nie chciałaś? Wyrzucone w kąt zegary, porzucone kalendarze.
Za to, że mogliśmy choć przez chwilę być częścią tego, co masz, co przeżyjesz i czujesz.
Gdzieś są moi przyjaciele, prawdziwi tacy, co pomogą mi w potrzebie.
Ja tu jestem od pierwszej imprezy, bo to mój kolega Waldemar Szczerba. Razem pracowaliśmy w lesie i on to wymyślił, on to zorganizował.
Dawne czasy. <laughs> Praca tutaj w ochronie.
Drugi raz i...
Wjeżdżamy z Jeleniej Góry.
Przyjechaliśmy spod Wrocławia, z Kamieńca Wrocławskiego dokładnie. No jesteśmy już tutaj chyba z dziesiąty raz, dlatego młodego to jest pierwszy.
Mówi się, że Borowice to zielone serce Karkonoszy, ale także muzyczne serce Karkonoszy. Proszę o komentarz w tej sprawie.
Rzeczywiście. Jesteśmy nie tylko cichym sercem Karkonoszy jako gmina Podgórzyn, ale też czasami troszeczkę głośniejszym, bo muzycznym, zwłaszcza na początku lipca, bo wtedy najczęściej odbywa się fantastyczny festiwal Gitarą i na Borowickiej Polanie, gdzie przyjeżdżają fantastyczni wykonawcy z całej Polski, czasami nie z Polski, ale głównie tutaj mamy poezję śpiewaną, taką piosenkę turystyczną.
No na pewno tak z siedemnaście razy już byliśmy.
Ile? siedemnaście. Pani siedemnaście. Ktoś przebije panią? dwadzieścia sześć. No, jeszcze było więcej, jeszcze było więcej.
To jest już, jak liczyliśmy, trzydzieste piąte spotkanie gitarą i tutaj na Polanie w Borowicach. To jest naprawdę szmat czasu. Raz w sumie tylko nie odbyły się faktycznie w zeszłym roku, w czasie pandemii dwa razy były online.
Za co lubimy? Za kameralność, za fajne tereny, za ciekawych ludzi, których możemy spotkać na takich imprezach, za dobrą energię.
Festiwal w sercach nam gra od zawsze.
Przede wszystkim ludzie są super i atmosfera.
To może będzie banalne, co powiem, dlatego że tutaj są naprawdę prawdziwi ludzie z dobrym sercem, pełni miłości, dobrych obyczajów, kultury. Prawdziwi, takich jakich coraz mniej.
Jest tak bardzo naturalnie i w zasadzie tutaj się też rodzą pewne gwiazdy, które później widzimy, jak Cortez, Król,
Jak Cortez, jak Ralph Kamiński.
Ralph Kamiński, więc tak naprawdę sporo osób w ostatnim czasie tutaj gdzieś zaczynało.
Miałyśmy okazję w ubiegłym roku panią Stanisławę Celińską oglądać.
Dwa lata temu.
Czy dwa lata temu, bo w ubiegłym roku nie było. Teraz też chcemy pooglądać pana Bukartyka.
No to chyba o to chodzi, żeby odnaleźć ludzi nadających no, na podobnych falach. No i tutaj albo ulegam takiemu uroczeniu złudzeniu, uroczemu złudzeniu, albo rzeczywiście tak jest, że tutaj są ludzie gotowi przyjąć to, co mam im do zaoferowania.
Piękna impreza, taka symbioza e, tego programu artystycznego, ale też i odbiorców, uczestników. Naprawdę mamy jako organizatorzy kontakt z uczestnikami, którzy przyjeżdżają i korzystają też z tego turystycznego wariantu, bo sporo osób tutaj będzie w Borowicach nocowało. Przyjeżdżają na cały weekend po to, żeby po pierwsze skorzystać z programu wieczorami, ale też i pospacerować po górach i skorzystać z tych pięknych okoliczności przyrody, w których odbywa się ten festiwal, bo przypomnę, jest to samo serce Karkonoszy, Górska Polana, piękne miejsce i ja myślę, że to jest taka składowa wszystkich tych czynników i ten aspekt przyrodniczy, i ten program artystyczny, i przede wszystkim odbiorcy, ci wrażliwi odbiorcy, którzy kochają słowo, kochają przyrodę i kochają ten sposób wypoczynku.
Polecamy, tu w ogóle nawet nie ma żadnych wątpliwości. Borowice, piękne, zielone, serducho Karkonoszy.
Tak, i bardzo się cieszymy, że ten festiwal powrócił, dlatego że uważamy, że on jest powiązany tutaj z historią, może Karkonoszy, z tą naszą historią najnowszą.
Tak.
Też jest to taki subtelny festiwal, nie krzyczący, nie, nie taki znowu z tą muzyką popularną, tylko tutaj muzyka rzeczywiście daje coś do myślenia, przynosi jakieś refleksje. Także bardzo, bardzo polecamy i bardzo się cieszymy z tego, że, że ten festiwal jest. Mamy nadzieję, że będzie trwał.
Przede wszystkim serdecznie przyjęcie, przede wszystkim duża troska organizatorów o nas. I tak jak już mówiłem, świetna technika.
Robią świetną robotę, ponieważ zestawiają zespoły naprawdę z wysokiego C, można powiedzieć, tej poezji śpiewanej, z zespołami, które zaczynają i każdemu dają szansę tutaj zagrać, w jakiś sposób się pokazać, ujawnić. Miejscowe zespoły również. To jest bardzo dużo i bardzo ważne.
Atmosfera, można powiedzieć, Wielkiego, wielkiego takiego domowego pikniku. Jest wspaniale.
Słuchajcie, no Borowice to jest miejsce, które jest przyjazne poezji śpiewanej, które tworzy klimat dla ludzi z grupy łagodnej, można powiedzieć, z tej pieśni łagodnej, tego, z czego się właściwie cała kultura wywodziła, można powiedzieć, cała muzyczna kultura na scenie. Teraz to trochę odeszło, dlatego tak ważny jest powrót do tej poezji, do słów, do tego, co jest ważne na co dzień, a nie samej muzyki. A tutaj przede wszystkim wybrzmią słowa.
E, On the Wrong Planet, czyli e, głównie piosenka o ludzi bardzo zgubionych albo potrzebują pomoc, ponieważ są dyskryminowane. Um, bardzo dynamiczny, ja bym powiedział na granicy psycho country po prostu.
My zawsze jesteśmy chętni do grania, szczególnie w takich okolicznościach przyrody, więc też jakby taka dbałość o, o tekst jest nam bardzo bliska.
Koniecznie Państwo musicie nas odwiedzić. Jeśli jeszcze nie znacie tego wydarzenia, to naprawdę duży błąd. Trzeba tutaj przyjechać. To jest takie dobre miejsce do tego, żeby troszeczkę zwolnić, uwrażliwić się na słowo, na piękną muzykę i w tym anturażu tej górskiej polany naprawdę ten krótki weekend to tak jak dwa tygodnie gdzieś bardzo, bardzo, bardzo daleko.
Jutro znowu będzie nowy dzień.